Właśnie słyszałaś, jak Sonia i Tasza knują przeciwko tobie.
Ja muszę się stąd wydostać, nic już nie ma sensu.
Kierujesz się do hotelowego ogrodu i zajmujesz miejsce na jednej z ławek. Łzy tworzą się w twoich oczach.
Nie mogę uwierzyć, że Sonia i Tasza zniżyłyby się tak nisko.
Gdy chowasz głowę w dłoniach, słyszysz znajomy głos. Hej, perełka, wszystko w porządku? Spoglądasz w górę, ukrywając łzy, by zobaczyć stojącego przed tobą Jasona. Na jego twarzy gości delikatny uśmiech.
Co ty tu robisz? Przepraszam, że musisz mnie tak widzieć.
Hej, wszystko jest w porządku. Wszystkim nam wolno mieć słabe chwile, co nie znaczy, że nie jesteś silną osobą. Jason grzecznie gestem pyta, czy może usiąść obok ciebie. Kiwasz głową. Słyszałem, co się stało na rampie, perełka. Wzdychasz, a twoje policzki rumienią się z zażenowania. Jason patrzy ze współczuciem, gdy świeże łzy grożą, że potoczą się z twoich oczu. Wszystko jest w porządku, dobrze? Co z tego, że upadłaś? To się zdarza cały czas na rampie. Ważne jest to, żeby wstać i iść dalej.
Ale i tak, ja już nie wiem.
Wahasz się, niepewna co mu powiedzieć. Jason to wyczuwa. Pochyla się bliżej, gdy twoje serce zaczyna szybciej bić. Czy coś jeszcze cię niepokoi? Możesz mi zaufać, wiesz?
Ufam mu i chcę, żeby o tym wiedział. Muszę się otworzyć przed Jasonem. Powiedz Jasonowi prawdę, okłam go.
Bierzesz głęboki oddech i patrzysz mu w oczy.
Nie pasuję tutaj.
Zmartwione oczy Jasona studiują cię, gdy delikatnie pociera twoje plecy. Perełka, nie bądź śmieszna, pasujesz tu idealnie.
Jestem nieprzystosowana. Jason, nie rozumiem tych ludzi. Czuję się taka samotna.
Ze mną nigdy nie będziesz sama, perełka, obiecuję. Jego oczy przeszywają twoją duszę i czas staje się dla ciebie w miejscu, w tym momencie. Miękki uśmiech marszczy się na twoich ustach.
Dzięki, Jason. Nie wiesz, jak bardzo to doceniam. Po prostu mając cię tutaj sprawił, że czuję się wszystkie rodzaje lepiej.
Gdy się poruszasz, twoja dłoń dotyka jego i nagle czujesz, jak przebiega przez ciebie szok elektryczny. Wzdychasz w zaskoczeniu. Jason też to czuje przez chwilę. Obaj pochylacie się nad sobą, wchłaniając nawzajem swój zapach, ale potem wycofujesz się.
Och, myślę, że powinnam iść. Muszę przygotować się do następnej rundy.
Jason kiwa głową, rozumiejąc. Jak wstać, aby wyjść, twoje serce ściga się z otoczeniem.
Mój Boże, co ten człowiek robi ze mną?
Następnego dnia zjawiasz się wcześniej na miejscu. Druga runda jest sesją zdjęciową w bikini i jesteś zdeterminowana, by przyćmić wszystkich.
Na sesji zdjęciowej w bikini muszę wyglądać olśniewająco. Które z nich powinnam założyć?
Ooh.
O, wyglądam tak idealnie. Połączenie słodkiego i ładnego. Ta druga runda jest minne.
Wkrótce jesteś za kulisami z innymi zawodnikami. Gospodarz wchodzi na scenę wśród oklasków publiczności.
Co za fantastyczny dzień na sesję zdjęciową w bikini, prawda? Wytypuj naszą pierwszą uczestniczkę.
Wkrótce zostaje wywołane twoje nazwisko. Bierzesz głęboki oddech i wchodzisz na scenę przy aplauzie.
Wow, to miejsce jest jeszcze bardziej wypełnione niż wczoraj. Jest tu tyle kamer.
Zauważasz swoją mamę i Lizzie na widowni. Wydają się podekscytowane i trzymają za ciebie kciuki.
Jesteśmy gotowi, perełka?
Kiwasz głową z ufnością i z gracją zmieniasz pozy, gdy aparaty fotograficzne kręcą zdjęcia.
Markus miał rację, ja jestem w tym naturalna. Chcę zakończyć tę rundę z rozmachem. Bądź dramatyczna, zachowaj klasę.
Opierając ręce nad głową, elegancko pozujesz z jedną nogą przed drugą. Cała publiczność wybucha wiwatami. Jasny uśmiech pojawia się na twojej twarzy, gdy chłoniesz ten moment.
Ho, to jest dobre uczucie.
Gdy kończy się druga runda, gospodarz wraca na scenę.
Czy to nie było niesamowite? Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak nasi zawodnicy zaskoczą nas w finale swoimi wyjątkowymi talentami.
W zielonym pokoju twoja mama i Lizzie przytulają cię mocno.
Kochanie, to było takie wspaniałe. Perełka, jak to się stało, że nigdy wcześniej nie widziałam tej strony ciebie?
Chichoczesz na głos i wzruszasz ramionami.
Hej, by być uczciwym, ja tylko discovered it. Odkryłam to, ale powiem ci jedno, nie pozwolę na to.
Właśnie wtedy Christina podchodzi do ciebie i przytula się.
Perełka, byłaś wybitna. Idziemy dziś wieczorem do naprawdę fajnego klubu karaoke o nazwie Paradise. Idziesz?
Kiwasz głową podekscytowana, po czym zwracasz się do Lizzie.
Chcesz się przyłączyć, kochanie? O tak, zawsze chcę się przyłączyć.
Chichoczesz i ciągniesz Lizzie do swojego pokoju, po czym otwierasz szafę.
Będziesz częścią modelowego post. To również w szalenie eleganckim miejscu, takim jak Paradise. Lepiej, żebyś wyglądała fantastycznie, kochanie. Ona ma rację, muszę wyglądać absolutnie oszałamiająco. Załóż oszałamiający strój, wyglądaj tak samo.
Przebierasz się w olśniewającą sukienkę, a Lizzie pozostaje zdumiona.
Tak bardzo podoba mi się mój wygląd. O tak, Perełka, wyglądasz niesamowicie.
Dajesz jej bezczelnego buziaka, a ona się śmieje. Docierasz do Paradise z innymi dziewczynami i od razu polubiliście atmosferę.
Wow, to miejsce jest tak świetne, uwielbiam to.
Jak się osiedli przy stole, Krystyna patrzy na wszystkich z niegrzecznym uśmiechem.
Wiecie co, ludzie? Myślę, że powinniśmy zrobić szoty tego wieczoru.
Cały stół wybucha wiwatami poza tobą.
Perełka, wiedziałam to. Nie bądź nudna. Nie pozwolimy ci odejść bez wypicia kilku drinków. Co wy na to, dziewczyny?
Tak, pi, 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 pi. Cały stół robi hałas i patrzy na ciebie w oczekiwaniu.
To jest moja szansa, aby połączyć się z dziewczynami. Muszę rozpuścić włosy i trochę się zabawić. Zrób zdjęcia. Bądź mokrym kocem. Dobra, co tam? Zróbmy to. To będzie zabawa. Oto moja dziewczyna.
Christina daje ci solidną piątkę i składa zamówienie.
Haha, to jest tak bardzo zabawne.
W miarę przybywania napojów zauważasz, że Tasza siedzi w kącie, nic nie pijąc.
Czy wszystko z nią w porządku? Wygląda tak słabo.
Zaczynasz mówić do niej zaniepokojona.
Tasza, czy ty potrzebujesz pomocy? Nie wyglądasz najlepiej.
Ona ucisza cię ostrym spojrzeniem.
Chcesz mi pomóc? Zrób to, trzymając się z dala od moich spraw.
Zanim zdążysz przetworzyć jej reakcję, widzisz, jak dzwoni jej telefon. Na identyfikatorze dzwoniącego widnieje napis Sonia. Tasza szybko chowa go i odchodzi. W panice zwraca się do Lizzie.
Liz, coś nie wydaje się być w porządku. Myślę, że Tasza i Sonia znowu robią coś paskudnego. Ha? O czym ty mówisz?
Opowiadasz jej o incydencie ze złamanymi obcasami i o tym, co podsłuchałaś wcześniej w zielonym pokoju.
Ło, co jest nie tak z tymi dwoma? Wiem, prawda? A teraz Tasza po prostu pospieszyła się, by odebrać telefon od Soni. Co one planują?
Wiesz co? Myślę, że nie powinnaś się o to martwić. Co masz na myśli? To znaczy, spójrz na siebie, dziewczyno. Oni mogą grać paskudnie, ale tylko ty jesteś tu zwycięzcą. Próbujesz tylko sprawić, żebym poczuła się miło. Masz całkowitą rację. A jednak wciąż wydajesz się taka niespokojna.
Uśmiechasz się, wzruszasz ramionami, wciąż czując się trochę nieswojo. Lizy to zauważa.
Znam coś, co cię rozweseli. Pamiętasz tę piosenkę, którą śpiewałyśmy jako dzieci? Ta rapowa piosenka? O mój Boże, haha, brzmiałyśmy jak zwierzęta na wolności. Dokładnie, super zabawa, wyzwę cię, żebyś to teraz zaśpiewała. Co? Nie! Nie śpiewałam jej od lat i nie ma mowy, żebym zrobiła to w tak zatłoczonym miejscu. No dalej, Perełka, zrób to. Jakie jest lepsze miejsce do śpiewania niż bar karaoke?
Inne dziewczyny zaczynają także kibicować dla ciebie. W końcu bierzesz się za siebie i wykonujesz rap przed wszystkimi.
Perełka, wrzuć też trochę beatboxu. Wiesz, że potrafisz.
Robisz to, gdy wszyscy śmieją się dobrodusznie, patrząc na ciebie z podziwiem. Po zakończeniu przychodzi ci do głowy pewien pomysł.
Może zrobię to na jutrzejszej rundzie talentów, albo mogę też beatboxować.
Następnego dnia wchodzisz do swojej kabiny w green roomie i znajdujesz Taszę stojącą obok.
Przepraszam, potrzebuję mojej przestrzeni, aby się przygotować.
Tasza szczerzy się, a następnie szydzi.
Znajdź sobie jakieś inne miejsce. Ale to jest moja przestrzeń do ubierania się. Co to ma za znaczenie? To nie jest tak, że masz zamiar wygrać, jesteś tylko kandydatką. Odejdź.
Jej słowa denerwują cię bez końca.
Dość tego, skończyłam z jej postawą wrednej dziewczyny. Muszę jej to oddać. Powiedz to Taszy, posłuchaj jej. Możesz grać swoje paskudne gry ile chcesz, Tasza, ale nie sprowadzisz mnie na ziemię. Jakie gry? Nawet nie wiem, o czym mówisz. Tak, racja. Graj dalej niewinnie. Wiem, co masz na myśli.
Jej postawa zmienia się na nerwową.
Jak możesz tak do mnie mówić? Wynoś się z mojej przestrzeni, zanim cię wyrzucę.
Zaskoczona Tasza zaczyna odchodzić, a w twoim sercu pęka chmura zadowolenia.
Cóż, powodzenia, będziesz go dzisiaj bardzo potrzebowała.
Odchodzi, wypowiadając te złowieszcze słowa. Otwierasz szafę, by sprawdzić, jak wygląda twoja sukienka na trzecią rundę, ale krzyczysz.
O mój Boże, moja sukienka jest całkowicie w strzępach.